Lato to czas na najpiękniejsze przeżycia, dlatego przygotowaliśmy dla Państwa szereg ekscytujących aukcji wyjątkowych dzieł sztuki.
Gdziekolwiek będziecie spędzać tegoroczne lato, będziecie mogli wziąć udział w aukcjach najlepszej sztuki w DESA Unicum, korzystając z naszej aplikacji mobilnej.
Na aukcji Na styku epok, malarstwo dziewiętnastego wieku pokazujemy najciekawsze zjawiska typowe dla polskiej sztuki tego okresu. Będziecie Państwo mogli licytować między innymi prace Maksymiliana i Aleksandra Gierymskich, Wilhelma Kotarbińskiego czy Władysława Czachórskiego z pięknym, nastrojowym wnętrzem zakrystii.
Prace z cyklu Notatki o sztuce Włodzimierza Pawlaka, taka jak ta, którą teraz Państwu prezentuję, stanowią formę traktatu malarskiego, w którym artysta, jeden z najsłynniejszych współcześnie żyjących malarzy oraz współzałożyciel kultowej grupy, odnosi się do dzieł tych artystów awangardowych, którzy wnieśli najwięcej do kształtowania się teorii obrazowania w dwudziestym wieku.
Jedno z prawideł świata sztuki głosi, że obrazów nie wolno dotykać. My jednak, trochę na przekór tej regule, chcielibyśmy zaprosić Państwa na aukcję, która będzie prezentować obrazy, które aż proszą się o obcowanie z nimi właśnie poprzez zmysł dotyku. Artyści tacy jak Henryk Stażewski, Aleksander Kobzdej czy Bronisław Kieszkowski już w drugiej połowie lat pięćdziesiątych zaczęli eksperymentować z formą i z kolorem, tak aby złamać bariery, które narzucało im płaskie, białe płótno malarskie.
Tego lata na aukcji w DESA Unicum będzie można wylicytować pracę uwielbianego przez kolekcjonerów Nikifora Krynickiego. Najbardziej rozpoznawalny polski malarz naiwny był doskonałym rysownikiem i kolorystą. Jego rysowane ołówkiem i kredką oraz malowane akwarelą i gwaszem pejzaże z okolic Krynicy i fantazje architektoniczne od lat zachwycają znawców sztuki, budząc coraz większe zainteresowanie kolekcjonerów.
Podczas naszej aukcji Dzikość i Ekspresja będzie można zobaczyć i licytować dzieła takich artystów jak Zdzisław Nitka, Marek Sobczyk czy Eugeniusz Markowski. Owi artyści tworzący na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, czyli w czasie zawirowań i zmian politycznych w Polsce, swoją inspirację odnaleźli w technikach malarskich niemieckich ekspresjonistów. Mogli w ten sposób wyładować swoje uczucia i frustracje związane z otaczającą ich rzeczywistością.
To będzie wyjątkowe lato.
Przepełnione najlepszą sztuką.
I emocjami związanymi z licytowaniem tych niezwykłych dzieł.
Z każdego miejsca na ziemi możecie brać udział w naszych aukcjach.
Zapraszamy!